Witam. Dzisiaj zaprezentuję Wam recenzję kostki sheng shou pyraminx. Chwila, kamera coś. O, jest, dobra. Kostkę kupiłem od Speedcube'a za około 40 zł. Dostałem ją w takim pogniecionym opakowaniu. Wersja białej kostki jest na opakowaniu skill level 5 gwiazdek. Nie sądzę, prosty jest pyraminx. No i to tyle o pudełku pogniecionym. W środku mamy instrukcję i kosteczkę. Instrukcja jak instrukcja, sheng shou do każdej kostki dodaję. No i tak właściwie to tutaj nie wiem, czy jest w ogóle instrukcja. Chwilkę. Tu jest pierwszy. Ha, no jest. No i też jest po angielsku, można się rozczytać. Tutaj robimy całą warstwę, tutaj permutację. Tylko nie ma tych algorytmów, tylko mamy sobie sami po prostu wymyślić. I jest kostka. Kostka po wyjęciu z pudełka była tłusta. No i ogólnie po wyjęciu z pudełka musiałem ją troszkę wyregulować śrubki, pod każdym tipem są. I dopiero wtedy zaczęła naprawdę wspaniale chodzić. Jeszcze ją musiałem troszeczkę rozruszać, ale nawet nie musiałem. No i dobra, kostka rusza się świetnie. Jak widzicie, ścina również zakręty. Chwila. O, ścina również zakręty. Z tą drugą stronę też ścina troszkę, chociaż no. Wymiary myślę takie same jak w Kujocie. Tylko że tutaj jest troszkę wyższe, bo są właśnie te detale. No i kostka porusza się świetnie, jak mówiłem. Oparta jest na takich kulkach, same się dokręca ściana. I tak samo w tipach. Naprawdę fajnie chodzą tipy. Ogólnie polecam kostkę. Lepiej wybrać, o wiele lepiej wybrać sheng shou niż Kujot. Nakręciłem taki głupi filmik pokazujący, co to jest pyraminx Kujot, ale nie chciałem go wrzucać, bo W sumie teraz to pokazałem, więc dobra. Co do jeszcze pyrki SS, jest naprawdę świetna. Polecam. Zapraszam do unboxingu, do innych moich filmów. I oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do recenzji kostki 3 na 3 Ghost Hand generacji drugiej. To by było na tyle. Łapkujcie, to motywuje. Także dzięki za oglądanie, cześć.